Witam serdecznie. Tu Tradaj i od razu zachęcam tych, którzy chcą, do subskrybowania kanału oraz oceny filmu. Dzisiaj opowiem po raz pierwszy o meczu Śląska Wrocław. Zapraszam.
Tradaj.
No muszę przyznać, że Śląsk mnie zaskakuje w tym sezonie. Pozycja lidera przed piątą kolejką, ograni Piast, Lech i Wisła Kraków. Mimo że pierwsze mecze zagrali w średnim stylu, to jednak w Ekstraklasie jest tak, że to wyniki i pozycja w tabeli napędza zespoły do gry. Widać to było w meczu w Poznaniu, gdzie Śląsk zagrał już świetnie. I przyszła piąta kolejka. Mecz u siebie z Cracovią. Cracovią podrażnioną początkiem sezonu. Czy Śląsk to udźwignął? Tak. Ale zacznijmy od początku. Oto składy obu zespołów. Oto Śląsk i Cracovia. Powtórzę, ostatni mecz Śląska Wrocław to zwycięstwo w Poznaniu z Lechem 3-1, a Cracovia ograła u siebie nieobliczalną Koronę Kielce 1-0. Zapowiadał się więc bardzo ciekawy mecz dwóch bardzo dobrych zespołów, ponieważ Śląsk przystępował do tego meczu z pozycji lidera Ekstraklasy, a Cracovia z piątej pozycji. Początek meczu wyglądał bardzo podobnie jak mecz Śląska z Lechem przed tygodniem. Śląsk wysoko na połowie Cracovii, goście mieli problem z wyjściem z własnej połowy. Było tak przez około 10 minut, bo potem Cracovia nieco bardziej zagrażała bramce Śląska. W tym okresie świetnie zagrali Pelle van Amersfoort oraz Hanca. Wdowiak też fajnie, ale tylko jeśli chodzi o umiejętność ustawienia się na boisku. Bo miał szansę sam na sam z Putnockim, ale trafił prosto w bramkarza. No i muszę przyznać, że niewiele działo się w tej pierwszej połowie, o dziwo. Momentami nawet przysypiałem. No ale też nie było aż tak źle, no nie było. Bo w 30 minucie meczu widziałem chyba najdziwniej wykonany rzut rożny w życiu. A dużo ich widziałem. I nie wiem do końca, czy był on dziełem przypadku, czy celowym zagraniem. No ale do piłki ostatecznie dopadł Pich i strzelił pewnie na 1-0. Oba zespoły miały bardzo podobną liczbę sytuacji. I grały bardzo podobnie. Do przerwy było 1-0 dla gospodarzy. Ponadto w Śląsku wyrasta chyba nowy lider zespołu, Łukasz Broź, który też był bardzo aktywny. Miał fajne sytuacje, pomagał kolegom z zespołu. No i pierwsza część gry nastawiła mnie na ciekawą drugą część gry i na zmianę wyniku w drugiej części połowy. No bo rzeczywiście była wyrównana. W drugiej odważniej ruszyła Cracovia. Śląsk odpowiadał, ale mimo wszystko wyglądał cały czas na takiego małostkowego. Nie wykorzystywał dogodnych sytuacji, a miał ich kilka. Jak na przykład akcja z 65 minuty Płachety, biegnąc z lewej strony wrzucił do Musondy. Musonda na prawej stronie przyjął piłkę, oddał strzał z woleja, ale trafił obrońcę Cracovii.
Ja nie mówię o tym, że były to sytuacje jakieś stuprocentowe, bo nie były, ale mogłyby być, gdyby bardziej się im chciało. Tak miałem wrażenie, jakby grali i tak trochę jest to 1-0, zostawmy jak jest, Cracovia pewnie nie strzeli. A tu proszę, zemściło się to w 71 minucie po golu Rubio, czyli brata Carlitosa, na 1-1 po podaniu Dytyatewa z główki. Trochę podobny gol co Picha w pierwszej połowie. Rubio to według mnie jeden z plusów tego meczu. Dał świetną zmianę za Mateusza Wdowiaka. No i mamy 1-1. Potem jeszcze Dytyatev miał szansę po rzucie rożnym z główki trafić bramkę, ale nad bramką poleciało. I w 87 minucie meczu kolejna bramka zmiennika w tym spotkaniu. Tym razem był to Cholewiak i nie dla Cracovii, a dla Śląska Wrocław. Przepiękne uderzenie zza pola karnego lewą nogą. Kluczowy moment meczu, bo zmienił nam obraz gry i wynik. I zespół prowadzący. Niezłe sytuacje z obu stron i jeszcze lepsza interwencja obu bramkarzy. Strzał Rupy, czy tam Rapy z 92 minuty z woleja z 5 metra bodajże. Matúš Putnocký wyłapał, on go złapał, nawet nie odbił, on go kuźwa złapał. Potem nawet Płacheta miał szansę ze Śląska Wrocław podwyższyć na 3-1. Wyszedł sam na sam z bramkarzem Peskowiciem, no ale Peškovič złapał. Znaczy nie złapał, tylko odbił. No a potem do dobitki jeszcze dobiegł Łyszczarz, no ale tego nie będę komentował, jak to dobił, bo no, zdarza się każdemu zrobić wpadkę, no była to wpadka. Pod koniec jeszcze był VAR, ale nic nie zmienił, choć mógł zmienić wszystko. <laughs> Mecz bramkarzy. No może przesadziłem, ale trochę tak było. Dużo interwencji stykowych, duża pewność siebie. Przede wszystkim Matúš Putnocký w Śląsku Wrocław. Dobry mecz zmienników, bo bramki dali Rubio i Cholewiak, obaj byli zmiennikami i obaj wnieśli sporo do gry. Mimo to mecz był wyrównany, ale trochę nużący jednak. Nie był tak porywający jak mecz Śląska z Lechem przed tygodniem. Dobrze, 2-1 dla Śląska Wrocław, który po tym meczu umacnia się na pozycji lidera. Plusy meczu to Płacheta, Putnocký, Cholewiak, Broź i Pich. A, wybaczcie, że tak czytam z kartki, ale no nie umiem zapamiętać tych zawodników. No i w Cracovii Rubio, Dytyatev, Hanca, van Amersfoort z pierwszej połowy i Pieskowicz, nie no, Peškovič. Następny mecz Śląska to wyjazdowe spotkanie z Lechią w Gdańsku, a Cracovia zagra u siebie w meczu przyjaźni, w sumie tamten też był mecz przyjaźni Śląska z Lechią, w meczu przyjaźni z Arką Gdynia. Dziękuję za uwagę, w opisie linki do skrótu, bloga i innych dupereli, a ja zapraszam na kolejny mecz do Tradaja. Miłego dnia wam życzę. Dziękuję za uwagę. Do następnego.